Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik z podsumowaniem roku i z odkryciami roku. Opowiem Wam o tym wszystkim, co odkryłam w tym roku, co chociaż w malutkim, drobniutkim stopniu zmieniło moje życie codzienne. W zeszłym roku chyba też pojawił się taki filmik, jeżeli jeszcze nie widziałyście, jeżeli chcecie nadrobić, no to linka zostawię Wam tutaj. No i dzisiaj też taki filmik postanowiłam nagrać z odkryciami, z tym, co się u mnie zmieniło, chociaż takie małe, właśnie mówię, drobne rzeczy, które odkryłam. I to będzie taki filmik już można powiedzieć jeden z ostatnich na tym kanale. Mój outfit dzisiejszy taki bardzo sylwestrowy, taki bardzo końcowo roczny, więc nie przedłużając, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i lecimy. W tym roku zdecydowanie odkryłam bardzo dużo rzeczy jedzeniowych i zaczniemy od tych rzeczy jedzeniowych, bo na samym początku roku odkryłam koktajle białkowe. Na samym początku roku i jakoś tak w okolicach wiosny i lata bardzo lubiłam robić koktajle, oczywiście z odżywką białkową na śniadanie. Wtedy było gorąco, w tym czasie było gorąco, więc ja za bardzo nie lubię jeść śniadanie, jak jest gorąco i tak przedłużam, przedłużam i nieraz zdarzało się tak, że o 13 i 14 ja jeszcze nie zjadłam śniadania. Wiem, że to nie jest najzdrowsze, więc te koktajle były dla mnie zbawieniem, bo dodawałam do nich mrożone truskawki, dodawałam w ogóle mrożone owoce i były dla mnie zbawieniem, więc to było moje jedno z pierwszych odkryć. Drugim odkryciem było masło orzechowe, które też dodawałam do koktajli. Robiłam sobie taki koktajl snickersowy. Miałam przynajmniej w głowie takie wrażenie, że robię sobie koktajl snickersowy. Bardzo mi zasmakowało masło orzechowe dodawane właśnie do takich napojów, ale też jeżeli miałam ochotę na coś słodkiego, no to taka łyżeczka masła orzechowego całkowicie załatwiała sprawę. Kolejne odkrycia to są zupy. Zupy, które również królowały właśnie w tym czasie letnim. Odkryłam, że taka fajna, dobrze zrobiona zupa, zupa krem, może całkowicie zastąpić mi obiad. Ja nie potrzebowałam dużo, potrzebowałam po prostu zjeść coś ciepłego, mieć coś ciepłego na żołądku i taka zupa, zupa krem pomidorowa, czy jakaś brokułowa, czy kalafiorowa, całkowicie załatwiała sprawę, więc zupy to jest moje nowe odkrycie tego roku, podobnie jak tortilla z grilla. Zaopatrzyliśmy się w grill elektryczny, więc to też zmieniło troszeczkę nasze życie, troszeczkę nasze gotowanie. No nie chce nam się odpalać patelni, nie chce nam się smażyć czegoś na patelni, kiedy możemy po prostu wsadzić to do grilla i gotowe. Więc i pierś z kurczaka z grilla, i ta tortilla z grilla elektrycznego, no wszystko po prostu na tym grillu robimy, również jakieś sandwicze, jakieś kanapki, tościki, wszystko ląduje w grillu.
Kolejne odkrycie to Krynica. Krynica, w której byłam pierwszy raz, tak można powiedzieć świadomie, no bo już gdzieś tam pamiętam, że jako dziecko w podstawówce byłam ze szkoły, ale pamiętam cały ten wypad jak przez mgłę, więc tym razem pojechaliśmy rodziną z moim mężem i z synem. Zwiedzaliśmy po swojemu, sprawdzaliśmy to miejsce po swojemu. Była Jaworzyna Krynicka, były Słotwiny i spacer w koronach drzew, była góra parkowa, była pijalnia wód i tak po prostu smakowaliśmy i sprawdzaliśmy to miasto tak jak chcieliśmy, po swojemu, więc ta Krynica została w tym roku odkryta. Kolejna rzecz to zapach. Zapach Dolce Gabbana, inspirowany, właściwie to Wam go tutaj pokażę, bo on tutaj ze mną jest. AJ for Woman. Proszę bardzo, tyle zostało zapaszku na dnie. Jest to numerek 507, inspirowany zapachem Dolce Gabbana The One. Jest to moje odkrycie absolutne, które powiedziało mi i podpowiedziało mi, jakich konkretnie perfum szukam, jakich konkretnie zapachów szukam, a szukam zapachów anielskich, szukam zapachów kobiecych, takich, które mają w sobie dużo białych kwiatów. Musi tam być i frezja, i lilia, i jaśmin. Wszystko właśnie w tej tematyce białych kwiatów, bardzo eterycznych, bardzo delikatnych i ten zapach właśnie taki jest. Oj tak, taki jest bardzo kobiecy i bardzo taki sensualny, więc to podpowiedziało mi właśnie, jakich zapachów szukam i takie zapachy u mnie się pojawiają najczęściej. Sporo będzie tutaj o jedzeniu. <laughs> To były moje odkrycia. Moim odkryciem numer 1 było gotowanie nowych potraw. I moim odkryciem było to, że lubię gotować nowe potrawy, ale mam takie swoje najazdy. Mam taki najazd, teraz aktualnie nie mam, nie chce mi się w ogóle gotować, ale mam takie najazdy w moim życiu, że po prostu chce mi się testować nowe rzeczy, chce mi się testować nowe przepisy. I moim takim jakby popisowym daniem w tym roku to był stroganoff by Mateusz Gessler na polędwiczce, po prostu miód malina, ale no nie powiem, było to dosyć drogie danie. Więc lubię testować nowe smaki, lubię testować nowe przepisy. Nie jest to nic trudnego, tak naprawdę wszystkie przepisy znajdujemy w internecie i po tym przetestowaniu tych przepisów decyduję, czy dodaję ten przepis do naszej rodzinnej playlisty, czy nie. Mam taki zeszycik, już o tym wspominałam, i do tego zeszyciku dodaję te przepisy, które nam najbardziej zasmakowały, które będą gotowane więcej niż raz. Kolejna rzecz odkryta <laughs> przeze mnie w tym roku to sos do spaghetti. Sos do spaghetti by Kasia In.
Postanowiłam zrobić przetwory i przetwory to jest kolejny punkt, do którego za chwileczkę przejdziemy. Postanowiłam zrobić przetwory z pomidorów, z tych, które miałam w tym roku ze swojej <laughs> hodowli, ze swojego ogródka, ale również dokupiliśmy więcej pomidorów takich do zrobienia na już i szukałam fajnego przepisu i zrobiłam przecier pomidorowy, zrobiłam sos do spaghetti z przepisu Prymat. No i trzecim przepisem była pulpa taka do spaghetti, sos do spaghetti od Kasi In. Postanowiłam go przetestować. Słuchajcie, lepszego sosu nie ma. Naprawdę, naprawdę jest lekko słodki, pikantny, bardzo pomidorowy. Przygotowałam go kilkadziesiąt słoików. Mam w swojej szafie, w swoich zapasach, w swojej spiżarni zimowej. Bardzo Wam go polecam. Link zostawię Wam na dole do tego przepisu. Jest mega prosty i mega pyszny. Od tego czasu absolutnie nie chcę widzieć żadnych gotowych słoików ze sosami do spaghetti, ani żadnych saszetek ze spaghetti bolognese. Po prostu zamieniło mi się to wszystko w głowie i absolutnie nie chcę jeść innego spaghetti niż to z tym sosem pomidorowym, bo jest naprawdę przepyszne i szczerze powiedziawszy, to nie musiałabym dodawać do tego makaronu mięsa, tylko sam makaron z tym sosem, no po prostu obłęd, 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 obłęd. No nie znajdę więcej słów, żeby Wam opisać to, jak pyszny jest to sos. Musicie to sprawdzić same. I kolejny punkt, o którym już wspomniałam, to są przetwory. Odkryłam, że uwielbiam robić przetwory, uwielbiam robić zapasy. I w tym roku zrobiliśmy właśnie ten sos pomidorowy. Zrobiłam przecier taki do zup i sos do spaghetti z Prymat. Także sałatkę mizerię w słoikach z ogórków, sałatkę szwedzką też z ogórków i buraczki. Buraczki solo i buraczki z chrzanem, więc takie oto moje wyroby. Buraczków nie było zbyt dużo, ale są i bardzo się cieszę, po prostu lubię ten stan, kiedy potrzebuję coś do obiadu, idę do mojej spiżareczki, otwieram, cyk, jest. Więc bardzo się cieszę i na przyszły rok też będę robiła różnego rodzaju przetwory i być może jeszcze coś uda mi się zrobić w tym roku. Bardzo bym chciała zrobić jabłka. Jabłka takie z cynamonem, może jakieś takie z pomarańczą, coś takiego do smarowania do naleśników na przykład. Więc przetwory odkryłam, że uwielbiam to robić. Kolejne odkrycie to to, że zostałam matką chrzestną. To jest nowość w moim życiu. Ja wiem, że mam po prostu we krwi bycie super ciocią i w tym roku udało się, nie udało się, stałam się matką chrzestną, więc mam swojego małego cukiereczka, mojego małego chrześniczka, którego będę rozpieszczać, którego będę wspierać oczywiście jak najbardziej, nie tylko jego, również jego brata, więc To jest moja nowa funkcja w tym roku. Wracamy do jedzenia, bo czymżeż byłby po prostu ten filmik bez odkryć jedzeniowych. Odkrycia jedzeniowe to jest mój <laughs> konik w tym roku chyba. Odkryłam, że bardzo smakuje mi kanapka z białym serkiem, biały serek kanapkowy i z wędzonym łososiem. Ja nie wiem dlaczego dopiero teraz to odkryłam, ja nie wiem dlaczego dopiero w tym roku mi się pojawiła ta kanapka. Jakoś tak po prostu mi zasmakowało. Nie jest to bardzo duszący i taka rybna kanapka, ale jest bardzo delikatna, śmietankowa, więc tutaj też znajdziecie takie maleńkie rzeczy, które być może znacie od lat, a ja je dopiero odkrywam. No człowiek uczy się całe życie i co roku coś nowego do nas dociera i w tym roku dotarła do mnie kanapka z białym serkiem, tym takim śmietankowym, puszystym kanapkowym z łososiem wędzonym. Kolejna rzecz jedzeniowa i moje odkrycie to ser kozi i ser owczy. Kocham, uwielbiam, jest to coś innego. Są to takie sery biało-żółte, bardzo fajnie się roztapiają i bardzo fajnie smakują. Smakują tak troszeczkę ala oscypek, troszeczkę, no bardzo daleko im do oscypka, ale najbliżej, chyba najbliżej w tym smaku jest do tego sera. Fajne na kanapkę, same, do zjedzenia. Uwielbiam, uwielbiam i owczy, i kozi. Mam wrażenie, że owczy jest taki bardziej intensywny i te oba sery są dostępne w Biedronce. Kolejne odkrycie to saszeta zapachowa do szafy. <laughs> Jest to coś też być może dla Was bardzo znanego. Dla mnie jest to nowość. Odkryłam te saszety również w Biedrze. Bardzo ładnie pachną. Odkryłam, że szafa też bardzo ładnie pachnie dzięki nim i odkryłam, że nieraz ten zapach przechodzi też na ubrania, więc jest to bardzo, bardzo miłe. Kolejne odkrycie i kolejny taki life changer, albo właściwie coś, co zostało potwierdzone, to to, że lubimy bardzo kameralne miejsca noclegowe i w tym roku to zostało potwierdzone. Kiedy byliśmy w Krynicy, byliśmy w takim rodzinnym pensjonacie chyba u Władysława, nazywała się ta willa Władysław, bardzo przyjemnie, prowadzony przez rodzinę, rodzinne śniadania w kameralnej atmosferze. Podobnie też ostatnio kilka tygodni temu byliśmy u mojej cioci, która też prowadzi taki rodzinny pensjonat w Bukowinie Tatrzańskiej. Również było bardzo przyjemne, fajne jedzenie, fajne śniadania, fajny klimat, mimo że wszystko jest tak po staremu. Wszystko jest po staremu, gdzieś tam łazienka na korytarzu wystawiona, czy całość jest bardzo w takim tradycyjnym, starym stylu, tak jak było kiedyś, tak jest. To po prostu ten klimat, ten rodzinny klimat jest nie do podrobienia, niepowtarzalny, więc odkryliśmy, że lubimy takie miejsca i nie jest to nasz pierwszy też Pobyt w takich miejscach, bo również wyjeżdżając na wakacje do Czarnogóry również wybieramy takie miejscówy. Oczywiście, że wybieramy i wille, gdzie nie mamy dostępu z właścicielami do właścicieli, ale bardzo doceniamy to, kiedy mamy dostęp jednak do tych właścicieli, kiedy możemy sobie porozmawiać, kiedy ten właściciel częstuje nas o poranku rakiją, jest bardzo miło, możemy wymienić się jakimiś spostrzeżeniami, możemy mu opowiedzieć, zapytać się, co zwiedzić, co zobaczyć. Jest naprawdę fajne takie porozumienie, nić porozumienia między nami. Bardzo mi się podoba takie mieszkanie w kameralnych miejscach, może niekoniecznie w hotelach. Oczywiście, że są plusy mieszkania w hotelach i ja rozumiem i nie neguję tego i jeżeli jest taka potrzeba, to jak najbardziej na tak, ale lubimy takie kameralne miejscówki, jeśli chodzi o noclegi. To zostało potwierdzone już w tym roku na 100%. Ostatnim moim odkryciem jest wstawanie rano. Wstawanie rano, ale tak rano, rano. Do tej pory wstawałam godzinę 8, zanim się ogarnęłam, zanim wypiłam herbatę, zanim zjadłam śniadanie, no to już była 12, już było południe. Ostatnio kilka razy udało mi się wstać o godzinie chyba 5, tak, to była godzina 5, o godzinie 6 to ja byłam już w sklepie, robiłam zakupy i uważajcie, w tym sklepie było wszystko, świeże bułeczki, pełny ryneczek, ryneczek warzyw i owoców, więc po prostu zakochałam się w tym wstawaniu rano, zakochałam się w zakupach rano. Pusty parking, to jest dla mnie też duży, duży, duży plus. Pusty parking, pełne półki, mało ludzi. No kocham, kocham te zakupy o poranku, gdzie mogę dowieść świeże produkty na śniadanko, na cały dzień, na tydzień. No po prostu kocham i uwielbiam. Wielkim plusem też wstawania wcześniej rano jest to, że jest taki spokój, jest taka cisza, jest taki błogi spokój. Wszyscy jeszcze śpią, ja mam spokój, czas dla siebie. Plusem dodatkowym jest to, że zaczynając tą pracę wcześniej rano, kończę ją wcześniej i mam również więcej czasu dla siebie, mam również więcej czasu na swój relaks, na swoje rzeczy, które chciałabym zrobić poza pracą, więc jest to dla mnie totalnie wielki plus. Będę musiała się poprzestawiać, bo wspominałam o tym na vlogu, że jest to troszeczkę dla mnie problem, dlatego że ja jestem sową. Uwielbiam siedzieć do późna, uwielbiam czytać książki do późna. No wczoraj na przykład dowaliłam do godziny 2, siedziałam nad książką, totalnie mnie wciągnęła, totalnie musiałam ją skończyć, więc to jest taki dla mnie minus, coś do przestawienia się, przestawienia swojego organizmu, bo <laughs> lubię siedzieć wieczorami, włącza mi się taki tryb planowania, włącza mi się taki tryb organizacyjny i właśnie wieczorem bym najwięcej zorganizowała, wieczorem bym najwięcej zrobiła.
A chciałabym wstawać rano, więc tutaj będę musiała to jakoś ogarnąć. Kolejne moje odkrycie to herbata na podgrzewaczu. Jeżeli oglądacie moje vlogmasy, to wiecie, że dostałam taki kubeczek podgrzewany na Tea Lighta i słuchajcie, to jest life changer! Po prostu to jest zmiana mojego życia o 180 stopni. W końcu mogę wypić ciepłą herbatę do końca. W końcu ta herbatka jest cieplutka, paruje. Mogę sobie łapki ogrzać o kubeczek i o ten podgrzewacz. No jest to coś niesamowitego. I jak wspominałam, marzyłam o podgrzewanym dzbanuszku. Nie, ten dzbanuszek to jest za dużo. Ja jako osoba, która lubi zmieniać te herbaty, jako osoba, która lubi zmieniać smak herbaty, no absolutnie ten kubeczek to jest hicior, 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 hicior. Kolejne odkrycie to są skarpety. Skarpety z naturalnych składników, z naturalnych materiałów. Bardzo polubiłam się z cienkimi skarpetami z wełny. 90% wełny, czy tam było, nie wiem, 80 kilka procent wełny, alpaki, zwykłej wełny i angory. Słuchajcie, są to niesamowicie ciepłe skarpety. Jeżeli wy macie zimne stópki, <laughs> marzną wam stópki, to bardzo serdecznie wam polecam. Mam w swojej szafie oczywiście grube skarpeciory, w których chodzę na co dzień. One są naprawdę grube i no niestety te skarpety nie wchodzą normalnie do buta, ale te, które teraz sobie zamówiłam, te, które zakupiłam, są cienkie. To są cienkie skarpety, a jest w nich naprawdę ciepło, są wełniane i utrzymują temperaturę, więc to jest genialna sprawa i odkrycie, że nie musicie mieć naprawdę grubych skarpet, żeby było wam ciepło w stópki. Super odkrycie na nasz wyjazd zimowy, więc bardzo wam serdecznie polecam. I ostatnia rzecz z tej mojej tej wyliczanki to jest balsam do ciała. Moje odkrycie tego roku zdecydowanie. Wydaje mi się, że zaczęłam w czerwcu, chociaż już w zeszłym roku miałam na swojej liście, że zacznę balsamować, że zacznę nawilżać swoje ciało, ale zawsze zapominałam, zawsze gdzieś tam w czasie lata porzucałam to smarowanie ciała, bo ja nie lubię, jak się coś lepi, więc poszukiwałam takich specyfików, które się nie lepią, które szybko się wchłaniają w ciało i znalazłam takie rzeczy, znalazłam takie balsamy, znalazłam takie żele, wymieniam je sobie, właściwie to cały czas dokładam nowe, bo wykańczam stare, no te, które aktualnie już zużyłam. Balsamowanie ciała idzie mi świetnie, tak naprawdę mogłabym powiedzieć, że od maja regularnie, codziennie nawilżam swoje ciało balsamami, masłami, aktualnie masłami, olejkami, żelami, co aktualnie mi się dobrze używa, co aktualnie wpadnie mi w ręce. Uwielbiam to i to, co aktualnie Uwielbiam to i smaruję ręce i nogi. To jest mój taki rytuał codzienny, a resztę ciała jak mi się zachce, jak mam więcej czasu, więc to jest moje postanowienie też na nowy rok, żeby już całe ciało balsamować, żeby całe ciało smarować i nawilżać, bo no ten rytuał, ten nawyk wszedł mi w krew i mam taką swoją wieczorną rutynę, mam taką swoją wieczorny czas dla siebie, kiedy właśnie wysmarowuję ciało tym balsamem. Jest naprawdę bardzo fajne, bardzo miłe, odwdzięcza mi się miękkością i widzę tą różnicę. Więc warto, więc uważam, że warto. I to już wszystkie moje odkrycia z tego roku. Mam nadzieję, że czymś Was też zainspirowałam. Dajcie mi znać, co jest Waszym odkryciem tego roku. Napiszcie mi w komentarzu, co odkryłyście. Może to być najmniejsza, najgłupsza nawet, jeżeli tak sobie uważacie, rzecz, tak jak moja kanapka z łososiem i z białym serkiem. W każdym razie napiszcie mi, jestem ciekawa, co odkryłyście w tym roku. Napiszcie w komentarzach, czy może było to nowe miejsce, nowe państwo, nowe wasze ulubione miejsce na wakacje, koniecznie napiszcie. No i też w najbliższym czasie na blogu pojawi się podsumowanie książkowe tegoroczne, jak co roku. No w tym roku było sporo tych książek. Chyba padł rekord, o ile się nie mylę, więc zapraszam Was już teraz na bloga z podsumowaniem książkowym. Wiecie, jak wyglądają te podsumowania, takie totalnie są w moim stylu, totalnie dziwnym językiem pisane, więc to tym bardziej Was zapraszam, jeżeli będziecie zainteresowani. Takie podsumowanie całego roku, no myślę, że będzie tam ponad 60 pozycji książkowych, które udało mi się w tym roku przeczytać, więc zapraszam Was serdecznie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie o tym. Tak jak mówiłam, czekam na Wasze komentarze, a na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!